No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, shevaral z tej strony. Kolejny odcinek z Age of Mythology Retold, tym razem dodatek Heavenly Spear. Na moim kanale zapraszam do oglądania. Drodzy Państwo, jeżeli jesteście po raz pierwszy, zapewne jesteście fanami serii Age of Mythology Retold. Jeżeli tak, to przypominam, że na moim kanale jest dostępny również poprzedni dodatek oraz cała główna kampania fabularna dostępna w podstawowej wersji Age of Mythology Retold. A czymże jest Age of Mythology Retold? No tego raczej nie muszę nic, no nie muszę przedstawiać, tak? To jest piękny remaster gry naszego dzieciństwa. Remaster? A może remake? Ciekawe, czy znacie te dwa określenia i czym one się różnią. Dajcie znać w komentarzach. Zobaczymy, czy mnie słuchacie. Nagroda nowa odblokowana. Dziękujemy za grę. Nowy przedmiot został odblokowany w ramach edycji premium gry, którą posiadasz. Tak, ja kupiłem grę Age of Mythology Retold w preorderze jako jedną z nielicznych. Dzięki temu dostałem podstawową grę, tam chyba 48-godzinny wcześniejszy dostęp, albo nawet tam było więcej godzin, czyli tak jakby ta wcześniejsza premiera. Dodatkowo dwa dodatki za darmo, więc jestem zadowolony, bo za 200 chyba 60 zł zyskałem grę, która no, potrafi wciągnąć na długie godziny. I dobra, damy sobie tak, to sobie wyposażymy. I teraz, z racji tego, że nagrywam to 30 września 2025 roku, odblokuj kolejny rozdział sagi Age of Mythology naznaczony honorem, chaosem i boską potęgą. Dodatek Heavenly Spear wprowadza do Age of Mythology Retold zupełnie nowy japoński panteon z 12 bóstwami z japońskiej mitologii, jednostkami mitologicznymi i niebiańską kampanię. Niezależnie od tego, czy rozgrywasz szeroko zakrojoną kampanię obejmującą 12 misji, doskonalisz stawianie budynków w trybie potyczki, czy też walczysz ze znajomymi i rozwijasz swoje imperium na 6 nowych mapach w trybie wieloosobowym, przekonasz się, że ten panteon jest jedyny w swoim rodzaju. Legenda budzi się do życia. Nadeszła twoja chwila, by zaatakować i stać się bohaterem. I teraz dostępne dla wszystkich posiadaczy wersji Premium i Upgrade Edition bez dodatkowych kosztów. Dodaliśmy ten alternatywny portret boga Tsukuyomiego, japońskiego boga księżyca, by pokazać mroczniejszą stronę tego bóstwa. No i fantastycznie, ale poczekajcie, bo tutaj tu już nic więcej nie ma. Co jeszcze mamy? Zupełnie nowy tryb, który rzuci wyzwanie naszym bohaterom. Tryb wyzwania, który będzie dostępny dla wszystkich od 30 września. Przedziera się przez coraz trudniejsze bitwy w niebiańskim labiryncie, by dotrzeć do końcowego bossa. Jaki jest cel? Walcz, wygraj i zdobywaj chwałę. Okej, i co jeszcze dodacie?
Dołącz do zabawy i odblokuj nowy portret Boga. Dobra, to sobie zostawiamy. Drodzy Państwo, czymże jest ten dodatek? Ten dodatek opowiada o Yasuko, spokojnej córce rolnika, której los zmienia się, gdy odkrywa magiczną włócznię ukrytą na wsi. Yasuko, nie mylić z Yasuke, bo Yasuke jest źle kojarzony z serii Assassin's Creed. Wiecie, sami sobie odpowiedzcie na to pytanie, czy chcecie, czy nie chcecie o nim słuchać. Yasuko nagle trafia do świata bogów, potworów i ambicji śmiertelników. Pod przewodnictwem Akari, strażniczki włóczni, Yasuko musi odkryć tajemnicę relikwii i nie dopuścić do tego, by wpadła w ręce Kagemasy, bezwzględnego watażki, który chce uwięzić bogini słońca Amaterasu i sam stać się bogiem. 12 dodatkowych misji kampanii fabularnej, do której, a co my tu mamy? Wydarzenie społecznościowe, plakatowe fotki panteonów. Wydarzenie D, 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 dobra, 4 cele. Okej, to akurat nic tutaj nie robię. To mnie nie interesuje. Dobra, graj. Kampania. I teraz tak, opowieść Yasuko. Tu mamy wszystko zrobione, 100%, filary bogów, upadek Trójzębu, złoty prezent oraz Nowa Atlantyda. Natomiast opowieść Yasuko zaczynamy. Standardowy? Myślę, że standardowy. Nie, to może nie będziemy w trybu fabularnego dawać, ale będzie dobrze. Yasuko, córka rolnika, natyka się na rannego wojownika niosącego tajemniczy artefakt. I fantastycznie. Izumi, Japonia.
Just remember what I told you. Don't go too deep into the forest. There are wolves and worse things there. And don't...
Don't go up the Tengu's mountain, don't try any strange berries, and don't stay out after twilight.
So, you do listen to me.
Of course, dear father. It's just that your wisdom is so vast that it's hard to remember it all.
<laughs>
I'll come back in one piece, I promise. You don't have to worry.
Drodzy Państwo, jeśli oczekujecie tutaj gameplaya profesjonalisty, który jest znawcą RTS-ów, to nie tu. O, jakie piękne stworzonko. Opowieść Yasuko. Okej. Ostatnio bardzo dużo motywów japońskich jest w grach.
<gasps>
They're coming.
Are you all right? Wait here, and I will go get...
Please, girl, don't let him take it. Bring it to safety.
Don't worry, I'll get help.
There is no time. Take the spear, child. Keep it safe. Keep it away from him.
Jest i tajemnicza włócznia.
She died just to protect this strange weapon. It's beautiful as the sunrise. But why would anyone give their life for a spear?
To się okaże, Yasuko.
Looks like someone beat us to it. Spread out! Whoever stole the spear cannot have gone far.
<gasps> Oh no!
Napadli na wioskę.
I must find my father!
Ale my w pojedynkę nie za bardzo damy radę. Gdy Tengu napadają jej wioskę, a ojciec znajduje się w niebezpieczeństwie.
Father!
Yasuko! Stay away!
Are you hurt?
I'm all right? Somehow. You healed me. How did you do it?
I don't know. It must have been the spear.
This is no ordinary weapon. It vibrates as if all the heat of the sun were captured inside. Yet, I cannot access its powers. It seems the spear has chosen you as its rightful wielder.
If this is true, then I must ask you to do it again, girl.
Daimyo Harumoto.
You and that spear are a blessing sent from heaven. My warriors have repelled some of the attackers, but much of the village is still overrun. Heal my men, and I will deal with the Tengu and their minions.
Yes, Lord Harumoto.
Nie wiem, jak to zrobić, ale oczywiście to zrobię.
Yasuko, hurry! We need to get to the village before the invaders wipe it out.
Hey!
Dobra, czyli idziemy.
These renowned warriors travel the land, protecting the innocent from evil monsters. They are here to help us in our time of need.
わしに任せよ。よい。
Dobra.
A Tengu ambush! Watch out, Yasuko!
何か。戦のことぞ。
Jazdo!
Many were wounded in the fight. I believe I can heal them with the spear's power.
No to dobrze, czyli mamy po prostu dodatkową postać, która może nas leczyć, tak?
何事じゃら。うむ。出るぞ。
Wszystkich tych wojowników opcjonalnie uratuj strażników przed wrogimi najeźdźcami.
わしがやろう。
Dobra.
よかろ
Idziemy.
う。押し出せ。
Uuu!
撃て。
More defenders have joined us.
Dobra, pięknie.
よい。
Udało się kolejnych ogarnąć.
任務にはい。
If we don't hurry, the enemy forces will soon overrun the village. We need to find and assist the defenders.
あそこへ行こう。
Dobra, dobra, no już, już, już.
うむ。
Bierzemy kolejnych.
よし。突撃せよ。
Im więcej przeżyje, tym lepiej dla nas, drodzy państwo.
前進じゃ。
Jazda!
戦のことぞ。
Jazda! Dawać tu, chłopaki.
This part of the village is secured. We must press on and save the rest from destruction. More defenders have joined us.
Dobra, dobra, dawaj dodatkowych, ty.
出発する。
Bo ja nie mam na razie czasu.
何 でし ょう。任 務遂行。
Musimy, kurczę, napierdzielać szybciutko.
何です。了解しました。
O, tu mamy coś.
用意はできておる。
Dobra, niech ona ich uleczy. Tak, jedyneczkę przede wszystkim sobie tutaj działamy. 28 luda już.
よかろ
Tu jeden niestety zginął. Czy ja to chcę?
う。うむ。
Dobra, bierzemy to.
よい。
Nie wiem, kto to tam podniósł, ale ważne, że podniósł.
あそこへ。わしがやろ
Czy ja mogę to uleczyć? No nie, nie mogę. Leczenie ewentualnie.
う。よかろう。出るぞ。よい。
Mogę pokombinować. Dobra, tu jaka jazda.
うむ。よし。
Artyleria.
The Tengu are threatening that shrine. We need to protect it.
More defenders have joined us.
がやろう。目をこけ。あそこへ。
Jazda!
何事よかろう。よい。撃て。押し出せ。
Za chwilę jeszcze dodatkowo boską moc dostaniemy.
For saving the shrine, the gods have granted us a powerful blessing. Let's quickly move to save the rest of the village.
に任せよ。出 るぞ。
Zaraz, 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 po kolei.
That's no mere warband. That's half an army. We can never beat such a force on our own.
うむ。Rejoice then, old man, for you are not alone. Charge, men!
Mamy naszych! Mamy wsparcie.
Solid fighting, men. And you did excellent, girl. We have the enemy cornered in the village square. Ride with me, and we shall bring them down together. 何か。
Dobra, czyli mamy teraz dwóch bohaterów tak jakby i dodatkowo jeszcze konnicę.
わしがやろう。
I fantastycznie.
よかろう。
I to mi
出るぞ。For honor! よい。
Ryokai!
前進じゃ。撃て。戦の心。
Łobufet!
よし。
Dobra, walimy tutaj, boczkiem, boczkiem.
突撃せよ。戦の心ぞ。The village is safe for now. We still do not know why Sojobo attacked us. Only that his Tengu clan has set up camp south of here. Levy the townsfolk and prepare for the next attack. I will call on reinforcements from my other estates. When they arrive, we will go to war.
Dobra, panie kolego, czy ja mogę teraz tutaj
よかろう。
準備 OK.
Czekajcie, gdzie jest... Gdzie są ci ludzie, którzy dawali mi... Albo trzymali w zasadzie te wszystkie takie ciekawe pierdółki.
Tu wynieśliśmy? Tak, chyba dobra. Kryształ Smoczego Pałacu. Dobra, o to mi chodziło. Okej, czyli teraz tak, oczyść wiosce. Broń wioski do czasu przybycia posiłków.
何事じゃ。
No to już, to lecimy.
The Tengu burned the farmsteads beyond our walls, but there might be some resources we could use there.
Kto tu napierdziela? Dobra. Mamy zasoby. To sobie ogarniemy.
うむ。
Ale to za chwilę. Panie kolego. Limit populacji. Dobra, panie kolego. W takim wypadku ogarnijmy to.
The gods have smiled upon us with their blessing.
建築担当、建築担当、建築担当、建築担当、建築担当。
Dobra, więcej domków nie mogę. Ale dobre i to. Tu co jest? O panie! Damy radę. Dobra, teraz tak, co my tu mamy? Zasoby. Okej. Tu mamy tą wioskę, tu mamy kolejne zasoby i tu mamy kolejne zasoby. To zaraz to ogarniemy. Zaraz to ogarniemy. Teraz tak. Tu sobie ulepszymy. Bush i bohater, to sobie ogarnijmy też. I teraz tak, to damy tu. Niech on sobie na środek wchodzi. 5 tego. Dobra, teraz tak, piechota. To też na środek. Mamy kolejkę wrzuconą? Mamy. Tu. Tu możemy ulepszyć naszych wojowników. Jak najbardziej. Czekaj. Szybciutko mi to idzie. Dobra, a tu? Oj, to jest to, co mi było potrzebne, tak. Tu jaki piękny. Jak to w ogóle wygląda, ty?
わしに任せよ。出るぞ。
Dobra, chodźcie tutaj.
よい。
Wszyscy.
出るぞ。
Potrzebujemy się zebrać w jednym miejscu.
よかろう。命をけこ
Dobra, teraz tak, idziemy tu.
う。撃て。
Przejmujemy te zasoby, drodzy państwo. Jeśli interesuje was seria z tego dodatku, to oczywiście zachęcam do aktywności. Zachęcam też do sprawdzenia innych tytułów na moim kanale.
うむ。
No i dobra, i te zasoby ogarnęliśmy. To teraz trzeba tak, wrócić tutaj, ubić tych.
あ そこへ打ち出せ。次は任務中。
To co to jest? Miecz. Dobrze. Cholera, zniszczyli mi tu.
Piukaj!
用意はできてわしがやろ
Chodź tu, baby.
う。用意。
Chodź tutaj, ulepsz tych chłopaków.
撃て。
Ty, jakim cudem ten skubaniec
準備完了。
doprowadził do czegoś takiego? Dobra, osiągnięto limit tego. Okej.
指示を申せ。うむ。
Ty, no patrz, napierdzielają się.
何 か戦のここぞ。
Yasuko, ty powinnaś się ten...
よかろ
Tutaj? Nie tak.
う。
Dobra.
よし。
Jeden zginął, niestety. Zwiadowca ma słaby atak. Ty, to jest zwiadowca?
何でしょ
To jest zwiadowca, dobra.
う。了解しました。指示を。
Okej. Szukaj w takim wypadku. Szukaj, piesku. I teraz tutaj musimy cofnąć. Musimy tutaj cofnąć tą kolejeczkę. Już dobra, wybudowałem 5 takich sztuk. No nieważne. Nieważne.
任務。
I have never seen spirits like these before. Do they want to show us something? This just keeps getting stranger.
Bęk.
何事じゃ。
Ktoś tu jeszcze jest? Nie. Uch ty!
命を突撃せよ。
Jaka ekipa!
What is that? It looks like a head trapped in a burning wheel. What are those strange creatures?
They are Jorogumo, spider yokai who can launch webs to snare their opponents. These are no servants of the Tengu. Perhaps Sojobo has help from the outside. They are Wanyudo. Their nasty tongues can shoot fire at many targets at once. How has Sojobo gathered such a diverse and devilish force?
No powiem wam szczerze, że ekipa mi się sypie trochę. To kto to jest? Skuteczna przeciwko ludzkim żołnierzom, dobra. Wybudujmy 5 takich.
わしに任せよ。よし。用意はできておる。撃て。
Muszę jakoś rozproszyć te jednostki, bo będzie ciężko się utrzymać. O, ale dobra, to zaraz będziemy kombinować. Tam kto atakuje? A to moi! Dobra, tu sobie napierdziela ten.
あそこへ行こう。
Okej.
指示を申せるぞ。
Jedyneczka, tutaj. Zbierzcie się. Ty, straciłem trochę tych ludzi. Dobra.
命を聞こう。
Dwójka.
わしがやろう。
Tu.
何か。うむ。
Jedyneczka została tu. Dobra.
よい、よかろう。
Rozdzielamy ich.
あそこへ行こ
Niech oni sobie tutaj przynajmniej próbują. Więcej nie będę budował.
We are too weak to attack Sojobo's camp on our own, Yasuko. We should wait until Harumoto's reinforcements have arrived.
Za ile posiłki będą? Za 5 minut. Dobrze, damy radę. Budujemy kolejnych.
う。わしに任せよ。何事じゃ。
Budujemy kolejnych.
指示を申せ。押し出せ。
Dobra, teraz idziesz tam. Cholera, te yokai wszystkie. Yokai wszystkie mi tutaj przeszkadzają. Ty, dosyć dobre są, jeśli chodzi o ten. O ludzkich żołnierzy.
最終。
4 minuty zostało.
用意はできてるぞ。
Dobra. Tu co to jest? Katogi. To zwiększa liczbę punktów. No to oczywiście, że chcę. Gdzie miałem tą cholerną od ulepszania? Tu? Tu nie, zbrojownia. Więcej nie mogę. Muszę wytrzymać z taką ilością, jak jest. Dobra, kolejka produkcyjna jest pełna. I tutaj też już jest pełna kolejka.
何か、わしがやる。
Ten jeden zginie.
わしに任せ。うむ。命を聞こう。
Zrobimy dwójeczkę.
指示を申せ。戦の準備。
Jazda!
何か。
I jedynka też tutaj.
用意。突撃せよ。
3 minuty, czy damy radę? Drodzy Państwo, czy damy radę? To zobaczymy w następnym odcinku. Moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz. Następny, drugi odcinek postaram się wrzucić w dniu jutrzejszym, ale zobaczymy, jak będzie z czasem wolnym. Natomiast jedno wam obiecam na pewno, że już następny odcinek będzie miał co najmniej godzinkę, ponieważ tak wyglądały moje odcinki poprzednie z Age of Mythology Retold, natomiast tutaj chcę sobie po prostu zrobić takie delikatne wprowadzenie w tą historię. Z mojej strony to wszystko. Ja jestem Andrzej i zachęcam do innych serii. Pozdro i do aktywności. Shevaral. Hej, hej.